Siemano moi drodzy, witam serdecznie w najnowszym odcinku. Dzisiaj będzie kolejny film z tej serii o podkładach kremowych z lepszym składem i moi Państwo, dzisiaj to mamy takie kremowe podkłady, średnio kryjące, które można zbudować do wyższego krycia. O proszę, to jest właśnie wyjaśnienie dzisiaj tego odcinka. Mam trzy polskich firm i dwie zagraniczne. Mam dużo bardzo do powiedzenia. Postaram się w miarę do rzeczy przejść, bo mam bardzo, bardzo rozległe notatki i mnóstwo rzeczy zauważyłam w trakcie używania tych kosmetyków. Mam nadzieję, że to będzie jakoś pomocne. Niektóre wnioski są tak dziwne i tak na granicy absurdu, że się zastanawiam, <laughs> czy to do kogoś dotrze oprócz mojej głowy, ale może, trzymajcie kciuki. Tak się chyba nie trzyma. Chyba nie. Chyba coś tu się nie udało. Zaczniemy od tego kosmetyku firmy Soraya. Ta linia nazywa się Soraya Plante. Naturalny podkład dopasowujący się 03 Warm Nude. To jest ten kolor, który ja mam i mam ten kolor tylko dlatego, że on był jedyny dostępny. W momencie, kiedy ja robiłam zakupy, już mówię, dobra, nie będę czekać, po prostu wezmę to i zobaczymy. Ten kolor jest bardzo dziwny, on na mnie, albo może inaczej, postaram się znaleźć plusy tego produktu, będzie mi bardzo trudno, dlatego że ja mam bardzo dużo negatywnych odczuć z nim związanych. Po pierwsze, ten kolor jest przedziwny, bo w trakcie nakładania na twarz on jest mi ciut za jasny, ale w momencie, jak zaczynam go rozcierać i on się troszeczkę utlenia, on się utlenia na pomarańczowo. Nawet nie na ciemniejszy kolor, czy na jakiś taki trochę brzoskwiniowy, nie, na pomarańczowy. Na tak pomarańczowy, że ja muszę to zmyć. Parę razy już tak miałam, że nałożyłam to na twarz. Przyszłam do pracy i centralnie pierwsze co jak weszłam, przeszłam przez próg, to mamy takie duże lustro na ścianie przyklejone. Jak zobaczyłam sama siebie, to miałam takie o nie, o nie. On dostawał wiele szans, ja zużyłam 1/3 tego produktu, używałam go głównie w weekendy albo wieczorami, jak robiłam makijaż, żeby zobaczyć, jak on się zachowuje, żeby tą teksturę tam poczuć. No i nie mam najlepszego odbioru. No po pierwsze to utlenianie, ale jeżeli Wam się uda znaleźć kolor, który będzie może tak super, super jasny, to do średniego koloru może on się utleni, żeby Wam pasowało. Jeśli ktoś ma ten produkt i mu pasuje, to opiszcie trochę, jaką macie cerę i który kolor Wam pasuje. Mówię, mi ten kompletnie, kompletnie na pomarańczowo się zmieniał na twarzy. Druga rzecz, która mnie w nim doprowadza do szału, ale myślę, że osoby, które mają ekstra suchą skórę, będą to lubiły, to jest konsystencja. On jest niezwykle gęsty. On jest gęsty praktycznie jak taka bogata maska do twarzy, jest naprawdę super gęsty. Mi się to ciężko rozprowadzało palcami, trzeba było tak naprawdę się wysilać, żeby to ładnie rozprowadzić, ale tak jak mówię, podejrzewam, że osoby, które mają ekstremalnie suchą skórę, będą zadowolone, bo on tak będzie otulał twarz. Mi to przeszkadzało i ja go czułam na twarzy dosłownie od momentu nałożenia. Tak jak położycie sobie na maseczkę nawilżającą i chodzicie trochę po domu i czujecie, że ona jest na twarzy, ja mam tak z tym podkładem, że ja go po prostu czuję cały czas, od momentu nałożenia do momentu zmycia. Dodatkowo on mi się bardzo szybko wyświecał i to na całej twarzy, nie tylko w tej strefie T czy w strefie I, on nawet tu na policzkach mi się wyświecał na maksa. I to nie chodzi mi o to, że taki że wyglądał naturalnie, że się robiła ta twarz taka trochę bardziej nieupudrowana. Nie, on się wyświecał na maksa. To tak wyglądało, jakbym wzięła trochę olejku i sobie popryskała po twarzy. Naprawdę niezbyt ładnie to wyglądało, więc to kompletnie myślę, że to nie jest kosmetyk w ogóle do mojej skóry. Przy jakiejś super, super suchej myślę, że naprawdę to mogłoby się udać, bo przy mojej to tak nie za bardzo. Jeśli chodzi o aplikację jeszcze, no to tak jak mówiłam, jest gęsty, ciężko się to rozprowadza. Najlepszy rezultat uzyskałam, jak rozłożyłam go palcami na całej twarzy, a później wklepałam trochę gąbeczką, żeby to jakoś w miarę ujednolicić. Pędzlem bardzo ciężko, nawet takim flat topem czy takim tam skunksem bardzo ciężko, bo on jest gęsty, smugi się robią. Palcami no dało się to zrobić, ale to było trochę tak jak wcieranie właśnie jakiejś pasty w twarz. A samą gąbeczką to z kolei gąbka wciągała bardzo dużo produktu i no, marnotrawstwo, tak najprościej mówiąc, myślę, że tutaj miało miejsce. Jedną rzecz, którą mogę mu naprawdę na plus poczytać, to jest krycie. Jeżeli ktoś potrzebuje dużego krycia, to cieniutka warstwa rozprowadzona na twarzy daje średnie, no takie średnie krycie. Jeśli są jakieś tam niedoskonałości, przebarwienia, jakieś naczynka, to on to przykrywa. Może nie tak, że na beton, ale naprawdę to przykrywa, więc to krycie jest takie średnie, ale jeżeli się chce na przykład dołożyć w którymś miejscu więcej albo w okolicy nosa gdzieś tam zbudować, czy zamiast używać korektora nabrać na malutki pędzelek odrobinę podkładu i nałożyć bezpośrednio na jakieś tam zmiany, on jest to w stanie zrobić. Da się to krycie zbudować do troszeczkę wyższego, więc jak Wam nie przeszkadza taka konsystencja i uda się Wam utrafić kolor, no to myślę, że to może być spoko kosmetyk. Mówię, dla mnie totalnie nie, nie będę go dalej używać, na pewno oddam go gdzieś w dobre ręce. Dalej mamy podkład Felicea i ja tutaj mam ambiwalentne uczucie co do niego, dlatego że ja mam go dzisiaj w ogóle na twarzy. I to jest podkład, który my w domu nazywamy podkładem nagraniowym, ponieważ jak ja go nałożę na twarz i usiądę tutaj w studio przy tych wszystkich lampach, które są naprawdę, to jest bardzo ostre oświetlenie i tutaj rzeczy, których normalnie na co dzień jak ktoś stoi ode mnie w odległości 5 cm, to nie widać, to przy tym świetle widać wszystko, widać każdy włosek, widać każde jakieś, nie wiem, mikroskopijne naczynko, każdy pieprzyk, wszystko. Więc do nagrywania w 4K muszę tutaj przyłożyć większą wagę do nakładania tapety, dlatego że jeśli tego nie zrobię, to zawsze znajdują się jakieś życzliwe osoby, które przychodzą, żeby podzielić się ze mną tą informacją, że one widzą pod moim okiem cień, więc trochę muszę się bardziej do tego przykładać i to jest właśnie nagraniowy mój podkład. Podniosłam ten kubek i go tak trzymałam przez 3 minuty, dajcie się napić, na sekundę się zamknę. Jeśli chodzi o to, jak on wygląda na twarzy, no to to się ładnie prezentuje, da się zbudować średnie krycie do takiego nawet całkiem sporego, da się nałożyć dwie warstwy, jeżeli komuś na tym zależy. Mi ten kolor tak średnio się podoba, mam dwa, nie wiem, czy oni mają tylko dwa czy trzy, bo nie pamiętam. Color Light 131 i Color Medium 132.
Być może to są tylko dwa, nie pamiętam dokładnie, bo to już dawno było, jak je kupowałam. Ten jest w jakimś zastępczym opakowaniu z taką pompką plastikową, a ten jest z metalową, taka ona przychodzi najczęściej. Jeśli chodzi o ten kosmetyk, to on wygląda bardzo, bardzo podobnie do tradycyjnego takiego drogeryjnego podkładu. Konsystencja jest niemalże identyczna jak takie jakieś Healthy Mixy i te inne wszystkie z drogerii. Dość łatwo się to rozprowadza, da się rozprowadzić palcami, da się rozprowadzić gąbką bez problemu. Ja najbardziej lubię gąbką go aplikować, bo wtedy w miarę równo to wszystko się rozprowadza. Jakby się chciało flat topem nałożyć go na twarz, to też jest tylko trzeba do zrobienia, tylko trzeba spryskać tego flat topa wodą albo hydrolatem, żeby nie wciągał tak dużo produktu, nie? Ale to po prostu kwestia wilgotnego pędzla. To jest całkiem spoko. Jeśli chodzi o kolory, to one są oba mi za jasne. Ja mam go na twarzy, musiałam go aż tutaj dotąd nałożyć, żeby to się w miarę wyrównało. Myślę, że jak tylko odrobinkę się opalę, to już ten ciemniejszy będzie mi mocno za jasny. Powiedziałabym, że te odcienie są neutralne, nie są super ciepłe, nie są super zimne. Na mnie przynajmniej tak to wygląda. Jakby nie szło ani w róż, ani w jakiś tam specjalnie żółty. Trochę może szaro na mnie one wyglądają, zwłaszcza ten jaśniejszy. No ale da się to tak zrobić, żeby ono wyglądało ładnie. Jak się przypudruje porządnie, nałożę trochę bronzera, różu, to myślę, że on się całkiem dobrze wtapia. Niemniej jednak, na tym się kończą jego plusy w moim przypadku. Ja myślę, że dużo osób, które mają właśnie taką cerę mieszaną w kierunku suchej albo suchą, będą zadowolone. Ale jeżeli macie mieszaną w kierunku tłustej albo tłustą, to myślę, że naprawdę dużo wymaga ten podkład cierpliwości, żeby on dobrze wyglądał. Dlatego, że on wygląda super przez pierwszą godzinę, a później na mojej twarzy przynajmniej wygląda jak pokrywa wosku. Dosłownie on mi się wyświeca w taki nieładny sposób i na całej twarzy, w każdym miejscu, gdzie mam go położonego, on mi się zamienia w taką woskową skorupę i po pierwsze on wygląda jak podkład. Ja lubię dużo makijażu, żeby nie było wątpliwości, nie? Ja to lubię sobie nawalić po prostu pod korektorów, jakiś tam, no dobra, na twarzy to nie. Ale jakiś tam 1000 cieni do powiek i tak dalej, naprawdę lubię makijaż, nie chodzi mi o to, żeby wyglądał makijaż, jakby go nie było, właśnie ja po to go nakładam, żeby się cieszyć jego kolorami i tak dalej, ale lubię, jak moja skóra wygląda jak skóra. Potem nie wygląda jak skóra, potem wygląda właśnie bardzo sztucznie. Do nagrania jest w porządku, na co dzień to jest dla mnie o wiele za dużo, ja się czuję bardzo nie sobą, jak przechodzę koło lustra i nie widzę tekstury mojej skóry, tylko widzę po prostu takie coś, kompletnie jednolity kolor. Natomiast po godzinie co się dzieje, to właśnie ta twarz się robi taka niemalże woskowa. Ten podkład mi się tak jakby łączy, że zamienia się w taką woskową skorupę. Bardzo mocno mi podkreśla pory. Ja go muszę odcisnąć najpierw jakimś papierkiem takim, no wiecie, tą bibułką matującą. Następnie wklepać jeszcze cały podkład na całej twarzy razem już z bronzerem i tak dalej, jakąś gąbeczką suchą, taką do makijażu i wtedy dopiero przypudrować, żeby to jakoś wyglądało. Jest bardzo ciężki mi na twarzy. Niestety nie cierpię go. Autentycznie go nie cierpię. I ja teraz tak robię, jak dzisiaj, że nakładam ten makijaż i jak tylko skończę nagrywać, to idę to zmyć i nałożyć na twarz coś innego, bo tak bardzo mi to przeszkadza.
Niemniej jednak, jak szukacie jakiegoś takiego przejścia z tradycyjnych podkładów do takich z lepszym składem, to mi się wydaje, że on jest super, jego będzie mnóstwo osób lubiło, bo właśnie on daje ten wygląd podkładowy, on się zachowuje jak podkład taki tradycyjny, on się rozprowadza jak podkład tradycyjny, tylko ma dużo lepszy skład. Więc mi się wydaje, że to będzie hit w ogóle dla tysięcy osób, naprawdę. Mam takie wrażenie, że mnóstwo, mnóstwo osób będzie to lubiło. Mi po prostu on osobiście nie odpowiada i moja skóra też się z nim tak nie do końca dogaduje. Czy zużyję je do końca? Na pewno do tych odcinków. No chyba że się trochę opalę i będą już mi zdecydowanie za jasne, to wtedy one polecą do moich koleżanek. Także taka sytuacja, no. Jeszcze to jest właśnie to, że ja go czuję. Jak go nałożę na twarz, teraz też go czuję. Czuję, że gdzie on jest położony. Czuję nawet dokąd na szyi go tutaj rozprowadzałam, także mnie to osobiście dosyć mierzi. Dalej mamy ciekawy kosmetyk marki AA, który jak <laughs> otworzyłam, to myślałam, że rzucę nim o ścianę, byłam taka zła. I cieszę się, że się nie poddałam, że jestem wytrwała w tych wszystkich testach, bo później się okazało, że moje zdanie kompletnie o 180 się odwróciło. AA Go Green, tak nazywa się ta linia, antybakteryjny, nawilżający podkład wygładzający z selerem. I tutaj ja mam kolor jakiś najciemniejszy, czy to ma nazwę na opakowaniu? Ciemny. Tak, mam kolor ciemny. Kolor ciemny jest mi za jasny. Tak jak teraz chyba wszystkie te produkty, ale już się nie przejmuję, po prostu czasem pudruję twarz bronzerem i też jest spoko. Jeśli chodzi o ten podkład, jak ja zaczęłam go używać, on był tak rozwarstwiony, że byłam w szoku, że można było coś takiego na półce postawić, w sensie byłam zła, autentycznie byłam zła. Bo to nie jest firma, która wypuszcza pierwszy kosmetyk, nie? Oni są od lat na rynku, to już nie powinno takie coś mieć miejsca. Wyciskam, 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 bo kupiłam ten i kupiłam jeszcze jakiś jaśniejszy kolor. Ten jaśniejszy to od razu oddałam koleżance, bo on był na mnie praktycznie biały. I dosłownie on wyglądał jak twaróg, znaczy nie, jak serek wiejski, takie duże grudki i od tego rozdzielona ta olejowa część, no niezbyt ładnie to wyglądało, nie chciało mi się to połączyć nawet na tej podkładce. Pełno mam takich szklanych podstawek pod świeczki z IKEA i na nie właśnie wypuszczam kremowe produkty, jak chcę się umalować, albo wysypuję sypkie, bo mam ich tam kilka i w rotacji używam. No i tak wyciskam, wyciskam i próbuję to pędzelkiem połączyć, próbuję to gąbką połączyć, no nie chciało za bardzo się jakoś tam skleić. Jeszcze do tego było po rozbiciu tych grudek takie na maksa gęste. Mówię, no jak ja mam tego używać? Ludzie to nakładają na twarz i lubią i w ogóle, a ja tutaj chyba trafiłam jakąś sztukę słabą. No i okazało się, że tak, że trafiłam bardzo słabą sztukę, bo kupiłam drugi taki podkład. Tamten wyrzuciłam. Wydaje mi się, że on był po prostu jakiś, nie wiem, czy za długo stał, czy co tam się z nim stało, ale no nie dało się już go odratować. Natomiast ten, jak otworzyłam i zaczęłam używać, nagle się okazało, że jest wszystko w porządku, nie ma żadnych grudek i ta konsystencja jest faktycznie fajna. On się zachowuje właśnie jak podkład, jak taki klasyczny podkład, nie krem BB, nie naturalny podkład, tylko jak podkład, taką ma konsystencję.
Kremową. Bardzo łatwo się to rozprowadza palcami. Jeżeli macie skórę, która jest tłusta, to myślę, że nie będzie najmniejszego problemu, bo on się rozprowadza po prostu bez jakichś dużych kłopotów. Da się to nawet nie mając specjalnych umiejętności łatwo rozprowadzić w miarę równo. Jak macie skórę suchą, to nie przewiduję, że to będzie ukochany wasz kosmetyk, dlatego że on ciągnie przy rozprowadzaniu. Jak są suche placki mocno na skórze, to on jest taki aż, że właśnie przesuwa się, bo może inaczej, nie chce się przesuwać po skórze, tylko tak się jakby jej czepia. To myślę, że może być irytujące, jak ktoś ma skórę suchą. Jeśli chodzi o aplikację, to palcami spoko, można zrobić takie niewielkie krycie do średniego. Myślę, że tak, żeby to nazwać mocnym kryciem, to chyba ktoś po prostu nie nosi za bardzo kryjących produktów, to wtedy może wypadać tak w porównaniu. Da się go budować, można nałożyć dwie warstwy cienkie, można dołożyć w niektórych miejscach, tylko jeżeli się potrzebuje, nie odcina się jakoś specjalnie. Gąbeczką też się da to ładnie rozprowadzić na twarzy. Pędzlem to tak różnie bywa. Przy tych moich tłustych miejscach on się rozprowadza spoko, w tych suchych pędzlem to jest trochę ciężko, bo właśnie też tak ciągnie. To zauważyłam, jak go nakładałam. Co tutaj jeszcze? Czekajcie, aż sprawdzę, co mam w moich notatkach. Zaznacz koniecznie, że do tłustej cery tylko palcami i bardzo mała, cienka ilość, żeby wyglądało klasycznie. <laughs> O to jeszcze Wam dodam i właśnie z tym Was zostawię i przejdę do następnego produktu. I to jest ten produkt z Diego Dalla Palma. Nazywa się on Illuminating Foundation. To jest numer 22, jest bardzo, bardzo jasny ten kolor. Ma w ogóle rewelacyjną tubkę. Ja kocham te tubki z taką cienką końcówką, dlatego że da się wyciągnąć niewielką ilość produktu i łatwo rozprowadzić. Precyzyjnie, jeżeli chce się go aplikować prosto na twarz. On jest bardzo luźny, ta konsystencja jest naprawdę super, super luźna i on się bardzo łatwo rozprowadza na twarzy. On jest niemalże jak serum. Ja używałam tego produktu do rozjaśniania takich, które mi się utleniały na pomarańczowo. Jakoś mieszałam po prostu go najczęściej z innymi kosmetykami. Sam na twarzy on daje taki rezultat małego do średniego krycia przy jednej warstwie, bo on się rozprowadza dość nierówno. Jak macie tak, że lubicie sobie dać czas, że makijaż to jest dla Was przyjemność i sobie to nakładacie powoli, to z tym produktem można uzyskać bardzo nierówne krycie, bo jak go nie rozprowadzicie szybko, to on w niektórych miejscach zdąży zastygnąć, zanim to rozprowadzicie tak równomiernie. Więc trzeba z nim pracować szybko. On dość mocno zastyga, zostawia matowe wykończenie. Ja jestem w stanie posmarować tym twarz, zostawić na przykład na 2-3 minuty i on się na tyle wchłonie, że zostaje mi matowa skóra bez pudru, co jest zaskakujące. Nie pamiętam, czy on ma w 100% naturalny skład, dlatego że nie mam od niego kartonika.
Jeśli nie ma, to na pewno ma lepszy niż takie tradycyjne. To możecie sobie na stronie poczytać, na pewno podepniemy link na dole w opisie filmu. Jeśli chodzi właśnie o to zastyganie, to tak jak mówię, on zostawia niemalże matową skórę, taką ładnie matową. Przy mieszanych, tłustych cerach to myślę, że warto się zainteresować, bo on rzeczywiście pięknie się prezentuje. Nie podkreśla porów w moim przypadku, podczas gdy, który to tam był, no ten z Sorai na przykład to strasznie było widać, bez pudru to naprawdę było widać każdą kropkę na twarzy, nawet jak one normalnie nie wyglądają na jakieś zastraszająco ogromne. Jeszcze co do niego, jest bardzo trwały. On w moim przypadku jest na maksa trwały, jestem zaskoczona tą trwałością, dlatego podejrzewam, że tam mogą być jakieś dodatki do tej formuły, bo on po 8 godzinach wygląda tak, jak wyglądał rano. Naprawdę super ładnie się prezentuje. Coś, co tam jeszcze mam do powiedzenia? Właściwie to tyle. Zaskakująco spoko. Ten podkład był naprawdę zaskakująco spoko. I na koniec mamy mleko Wam do przedstawienia. Oat Milk Foundation, tak nazywa się ten produkt. Jest on produkowany przez markę R. Perez. Już Wam kiedyś pokazywałam w odcinkach ich kosmetyki. To jest ten konkretny kolor. Przyszłam tutaj Wam pokazać właściwie ten konkretny kolor najbardziej. On nazywa się Latte. I to jest dosłownie podkład, który ma kolor mleka. On jest, na mnie jest biały, nie da się inaczej tego nazwać, może Wam pokażę troszeczkę. Ogólnie nie robię swatchy i tak dalej, bo uważam, że to jest bez sensu i tak na moim kolorze skóry to Wam nic nie pomoże. Jeśli chodzi o ten podkład, to on jest naprawdę bardzo, bardzo jasny. On jest niemalże mleczny. Wszystkie moje koleżanki, dosłownie wszystkie koleżanki, które u mnie były, miały, nawet jeżeli miały super jasną skórę, to on był dla nich za jasny, a myślę, że jest mnóstwo osób, które czegoś takiego szuka. Jak Wam pokazywałam czasami jakieś tam próbki, czy jak się malowałam w trakcie dnia na Instagramie, to dużo osób właśnie pytało, skąd ten podkład taki biały, taki biały, to właśnie to jest ten. On jest bardzo dziwny, jest niesamowicie tłusty, w sensie jak już się go nałoży na twarz, to czuć ten tłuszcz, który jest w recepturze. Bardzo, bardzo długo się rozprowadza, praktycznie nie ma możliwości, żeby on chociaż trochę się wchłonął. Już nie mówię o zastyganiu, nie ma możliwości, żeby on się wchłonął. I on jeszcze ma to do siebie, że trochę włazi w zmarszczki. Więc jeżeli macie cerę, na której jest już dużo zmian, dużo zmarszczek, no to wtedy wypadałoby go pomieszać z jakimś innym, bardziej nawilżającym, żeby tego efektu uniknąć. Albo no po prostu jest dla młodszych osób, które nie mają dużo zmarszczek na twarzy, bo tak jak mówię, włazi i zbiera się w każdym miejscu. Trzeba go dość mocno przypudrować. Ja ogólnie nie lubię tego kosmetyku, ale pomyślałam, że ten kolor będzie dla Was jakąś tam pomocą, podpowiedzią, bo myślę, że niewielka ilość tego może zmienić kolory wszystkich praktycznie podkładów na trochę jaśniejsze lub o wiele jaśniejsze, a on połączony z innymi rzeczami już nie ma tego, nie robi już tego motywu, że właśnie wchodzi w zmarszczki albo tam jakoś długo bardzo zastyga. On się tak, znaczy zastyga, wchłania się. Więc on jako taki dodatek to jest coś fajnego do twarzy, sauté, także tylko jego się nakłada, to mówię, no ciężko, bardzo dużo pudru, niespecjalnie dobrze się rozprowadza, jeszcze włazi w te zmarszczki, no nie mam najlepszego zdania, ale ten kolor tak pomyślałam, że przyniosę i Wam pokażę, bo jest to coś wartego uwagi. Jeśli chodzi o krycie, no to jeśli się to rozprowadzi na cienką warstwę na twarzy, to można uzyskać Takie niewielkie krycie, takie, że jeszcze trochę skóra przebija spod spodu. Jeśli się go nakłada gąbeczką, no to już to jest takie średnie krycie. Jeżeli są jakieś duże zmiany, pryszcze, duże zasinienia na przykład pod oczami, jeżeli ktoś aż pod oczy nakłada podkład, albo jeśli macie jakieś duże naczynka, czy porozszerzone naczynka, no to wtedy przebijają spod tego produktu. Dołożyć się już niekoniecznie da, bo wtedy bardzo widać ten dużo jaśniejszy placek na twarzy, ale połączony z innymi rzeczami myślę, że jest takim czymś, co wiele osób zainteresuje. Dobra, to byłoby na tyle. Następnym razem to już wchodzimy w ten segment dużego krycia. Te farby do ściany, to jest ten moment, ja już zacieram ręce na ten odcinek, bo myślę, że wiele osób będzie zachwyconych, bo czegoś takiego poszukuje. Ja się postaram, jak najbardziej będę mogła opowiadać w sposób życzliwy o nich, bo w większości bardzo nie lubię. No ale to już będzie w następnym odcinku. Dobra, dziękuję Wam bardzo za oglądanie, życzę wszystkim cudownego tygodnia. Tak jak zawsze, jeśli macie te produkty i ich używacie, napiszcie w komentarzu, jaka jest Wasza cera i jak Wam się sprawdzają, bo to jest pomocne też dla wielu osób, które te komentarze czytają. Dobra, miłego tygodnia, do zobaczenia następnym razem. Na razie!